Czy stosunek Polaków do Ukraińców znajduje się na równi pochyłej i będzie tylko gorzej? Jakie mogą być konsekwencje trendów, które wszyscy obserwujemy i przede wszystkim jakie są ich przyczyny? Obecnie w Polsce bardzo łatwo jest podłączyć się pod falę narastających nastrojów antyukraińskich. Wystarczy wybić jakieś kilka skandalicznych wypowiedzi Ukraińców, oprzeć wszystko o kontekst Wołynia i tak naprawdę gotowe. Materiał dla poklasku byłby gotowy, tylko że taki materiał nic by nie znaczył. On absolutnie nic by nie wniósł. Pozwólcie, że w tym budzącym dziś spore emocje temacie postaram się zaproponować Wam spojrzenie zupełnie inne. Spojrzenie, które stara się dociec, dlaczego? Dlaczego obserwujemy pogarszanie się relacji społecznych między Polakami a Ukraińcami? Jakie są prawdziwe, głębokie, a nie powierzchowne przyczyny tego procesu? I być może nie zgodzicie się ze spojrzeniem zaprezentowanym w tym materiale, ale jestem absolutnie przekonany, że coś Wam po nim w głowie zostanie, że w pewien sposób on wpłynie na Wasze postrzeganie rzeczywistości, że czegoś nowego się po prostu z niego dowiecie. Zaufajcie mi. Partnerem kanału jest firma X T B. Jeśli chcielibyście zacząć inwestować, ale nie wiecie jak, to po wpisaniu kodu Polityka Zagraniczna przy rejestracji otrzymacie darmowy kurs dla początkujących inwestorów. Link w opisie filmu. To, że stosunek Polaków do Ukrainy i Ukraińców pogarsza się, widać gołym okiem. Widać to w relacjach międzyludzkich, w naszym życiu codziennym, ale widać to też bardzo wyraźnie w życiu publicznym, w życiu politycznym. Wydawało się, że być może takim punktem kulminacyjnym, punktem przesilenia będzie tutaj kampania wyborcza, ale już widać, że niekoniecznie. Warto przypomnieć, że jako pierwszy z postulatem ograniczenia osiemset plus wyłącznie do pracujących Ukraińców wyszedł ten liberalny, europejski kandydat, czyli Rafał Trzaskowski. Warto to przypominać, ponieważ to oznacza, że przesuwanie okna Overtona w tym temacie to jest coś, w czym brała udział cała polska klasa polityczna, a to oznacza, że to odbywało się w odpowiedzi na wyraźną potrzebę społeczną, a ta potrzeba społeczna jest rzecz jasna odzwierciedlona w badaniach społecznych. Badania społeczne też pokazują zmieniające się zdanie Polaków o Ukraińcach. Prawdopodobnie najlepszym badaniem, jakie ukazuje się w tym obszarze, najlepszym, ponieważ bardzo złożonym, kompleksowym oraz cyklicznym, jest to badanie, które przeprowadza Centrum Mieroszewskiego. Link do całego naprawdę bardzo ciekawego raportu znajdziecie oczywiście wśród linków w opisie filmu wraz z pozostałymi źródłami. A teraz kilka statystyk. W ubiegłym roku, w grudniu ubiegłego roku, tylko dwadzieścia trzy procent respondentów miało dobre albo bardzo dobre zdanie o Ukraińcach. Złe bądź bardzo złe trzydzieści procent. pięćdziesiąt jeden procent badanych było zdania, że skala pomocy udzielanej ukraińskim uchodźcom jest zbyt duża, a słowem najczęściej kojarzonym z Ukraińcami było słowo roszczeniowość.
Jednym z absolutnie kluczowych wniosków, jakie wyłania się z tego dokumentu, z tego raportu, jest to, że zdanie Polaków o Ukraińców można rozbić na dwa wymiary. W tym wymiarze wojskowym, militarnym tak naprawdę niewiele się zmienia. To znaczy są jakieś zmiany, ale one są drobne. Polacy rozumieją konsekwencje upadku Ukrainy. Nikt w Polsce nie chce ro- zwycięstwa Rosji w wojnie i to znajduje odzwierciedlenie w odpowiedzi na szereg pytań dotyczących właśnie spraw wojennych czy tej wielkiej polityki. To, gdzie zmiany są istotne, ten drugi wymiar, to są sprawy społeczno-gospodarcze i ten wymiar historyczny. I to, że rzeź wołyńska jest wielkim problemem w relacjach polsko-ukraińskich, to jest w Polsce absolutnie oczywiste. Tylko że ten temat, on jest bardzo mocno obecny w mediach. Również tutaj na kanale mówiliśmy na ten temat wielokrotnie. Generalnie o sprawie Wołynia bardzo dużo się mówi, o tym, co się dzieje w tym temacie, albo raczej co się nie dzieje w tym temacie, a dziać się powinno. O tym wymiarze społeczno-gospodarczym mówi się znacznie mniej i to właśnie w tym obszarze chciałbym dzisiaj przedstawić Wam kilka myśli, które jestem pewien o tym, że w pewien sposób zmienią Wasze postrzeganie tego całego procesu. Otóż moim zdaniem próba zrozumienia tego, co tutaj tak naprawdę się dzieje, jakie mechanizmy społeczne zachodzą, poprzez przyglądanie się wyłącznie relacjom dwustronnym Polski i Ukrainy, przyglądanie się, przyglądanie się kontrowersyjnym tematom politycznym między tymi dwoma państwami, dwoma narodami, taki wycinek rzeczywistości będzie prowadził wyłącznie do niepełnych albo po prostu błędnych wniosków. Bo ten proces trzeba osadzić na tle znacznie, znacznie szerszego ogólnocywilizacyjnego wręcz trendu, obecnego we wszędzie w państwach Zachodu, trendu radykalizacji nastrojów względem migracji. Całkiem niedawno powstał na tym kanale osobny materiał właśnie w tym obszarze. Bo Donald Trump wygrał wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, budując swoją kampanię głównie na przekazie związanym z migrantami. W Wielkiej Brytanii obecnie to liberalna partia pracy, oczywiście pod naporem rosnącej Reform U K, mówi o tym, że trzeba uszczelnić granice, że konserwatyści byli zbyt liberalni w tym obszarze i że mieszkanie na wyspach jest przywilejem, a nie prawem, które powinien mieć każdy. We Francji teraz Zjednoczenie Narodowe ma około dwa razy większe poparcie niż partia Emmanuela Macrona. Zmianę optyki Niemców odczuwamy sami na naszej zachodniej granicy i tak można by wymieniać dalej, dalej i dalej. Zresztą spójrzcie na to badanie YouGov. W Niemczech, we Francji, Wielkiej Brytanii, w Danii, we Włoszech, w Hiszpanii zdecydowana większość badanych twierdzi, że migrantów jest obecnie za dużo, a rząd prowadzi błędną politykę migracyjną. Największa część ankietowanych, czy naj-, największa część badanych, w wielu państwach większość jest zdania, że migracja z ostatnich dziesięciu lat była bardzo szkodliwa czy szkodliwa dla ich państwa. Czyli narastający sprzeciw wobec migracji jest obecnie jednym z najpotężniejszych, jeżeli nie najpotężniejszym trendem politycznym, wykraczającym ponadnarodowym trendem politycznym, który łamie kręgosłupy, który sprawia, że mamy te karykaturalne momentami zmiany stanowisk polityków czy partii politycznych i stosunek Polaków do Ukraińców jest uzewnętrznieniem się właśnie tego trendu. Bo jestem przekonany, że gdyby zapytać we Francji, w Niemczech, wszędzie w Europie czy generalnie w świecie Zachodu, jakie słowo kojarzy się z migrantami, to Myślę, że bardzo wielu badanych wskazałoby to słowo, które padało w odpowiedzi na pytanie z badania Centrum Mieroszewskiego, czyli właśnie roszczeniowość. To znaczy Ukraińcy poprzez to, że są największą, najbardziej widoczną i najłatwiejszą do wskazania grupą migrantów w Polsce, kanalizują na sobie właśnie tą emocję, tę emocję społeczną. Skoro mamy do czynienia z tak szerokim, ogólnozachodnim trendem, warto się zastanowić nad jego przyczynami. Tych przyczyn rzecz jasna będzie wiele. To będą kwestie związane z bezpieczeństwem, to będą kwestie z tempem zmian, bo na przykład w Polsce, jak na skalę naszego państwa, zmiany w tym obszarze, obszarze zachodzą bardzo szybko. Ale wydaje mi się, że jest jeszcze jeden powód, który być może nie tłumaczy wszystkiego. To spojrzenie nie tłumaczy wszystkiego, ale wydaje mi się, że ono jest istotne i praktycznie nieobecne przynajmniej w polskiej debacie publicznej, więc pozwólcie, to będzie nieco dygresja, ale jednak w temacie odcinka. Pod pewnymi względami to bardzo dobrze, że Polsce przydarzyła się afera związana z K P O, z wydatkowaniem środków na jachty, kluby i cały ten skan- szereg skandalicznych wydatków, o których wszyscy właściwie w Polsce słyszeli w ciągu ostatnich tygodni. To po pierwsze prowadzi do demitologizacji środków europejskich, ale to też pozwala na dobrze znanym wszystkim przykładzie pokazać wielki mechanizm redystrybucji pieniędzy z dołów społecznych w górę, jaki zaszedł w związku z programami osłonowymi gospodarki czy biznesu w ramach pandemii, czy przy okazji pandemii. To jest taki mechanizm, o którym wszyscy, wydaje mi się, wiedzą, albo wiele osób wie, ale jakoś nikt nie chce o tym za bardzo mówić, bo też wielu osobom na pewno nie jest na rękę, by o tym otwarcie mówić. To znaczy w, w okolicach pandemii, czy bezpośrednio po pandemii, w kolejnych latach, do gospodarki zostały wpompowane absurdalne ilości gotówki na poziomie globalnym, na poziomie europejskim, w Stanach Zjednoczonych, w tym oczywiście również w Polsce. W Polsce, tylko w Polsce, mówię o tych krajowych środkach, nie licząc europejskich, było to trzysta dwanaście miliardów złotych, czyli mniej więcej połowa dochodów naszego dochodów budżetu państwa z tego roku. I oczywiście dziś z perspektywy czasu bardzo łatwo jest wygłaszać radykalne oceny. Wówczas nie było jasne, w jakim kierunku potoczą się wydarzenia. I jeszcze raz warto zaznaczyć, że to nie był jakiś lokalny fenomen, ale ogólnoświatowy trend. Natomiast dziś widzimy, wiemy o tym, że te pieniądze bardzo często docierały na szczyty drabiny społecznej. To znaczy często te pieniądze, potężne pieniądze docierały do tych, którzy mieli biznesy, byli zaradni, wiedzieli, jak ustawić się pod konkretny program. I właśnie afera K P O dokładnie to pokazuje. Pokazuje to, znaczy, dlaczego ta afera wywołała takie wielkie oburzenie. Nie, właściwie nie głównie dlatego, że pieniądze otrzymywali ludzie na, na absurdalne rzeczy często, ale wydaje mi się, że głównie dlatego, że te pieniądze są już wydawane, są wydatkowane z dużym opóźnieniem w oderwaniu od pandemii. Mam wrażenie, że gdyby ktoś dostał pół bańki, ale byłby to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, to łatwiej byłoby to przełknąć, nikt nie, nie zwróciłby na to uwagę, uwagi, większej uwagi, no bo, no bo tak, no bo mamy pandemię i trzeba ratować biznes. I zupełnie inaczej wygląda to, kiedy teraz w roku dwa tysiące dwudziestym piątym ktoś, kto ma kilkanaście milionów czy kilkadziesiąt milionów na koncie, otrzymuje jeszcze pół miliona od nas wszystkich, by uratować jego biznes przed skutkami zarazy. No dobra, ale jaki to ma niby związek z tematem odcinka? Otóż taki, że zyski z wszystkich tych programów, jak bąbelki w wodzie gazowanej, szły do góry, do góry drabiny społecznej, zaś kosztami obciążany był społeczny dług, który najwięcej kosztów ponosi w związku z na przykład rosnącą inflacją. I prowadziło to do tego, że ludzie, którzy mieli trzy nieruchomości, kupili czwartą i piątą, a ludzie, którzy mieli trudność z zakupem pierwszego mieszkania, często po latach są jeszcze dalej od niego niż byli w przeszłości. Kto z Was albo słyszał, albo wie o kimś, kto właśnie w okolicy pandemii w sposób wyjątkowo łatwy wzbogacił się o jakąś nieruchomość? I to najczęściej są osoby, którym wcale przecież źle się nie wiodło. To są anegdotyczne dowody, ale przecież tak to właśnie wyglądało. I że są, jeszcze raz, to nie jest pro, problem czy fenomen ogólnopolski. Nierówności społeczne w ciągu ostatnich lat drastycznie rosną na poziomie globalnym. Obecnie jeden procent populacji Ziemi posiada trzydzieści osiem procent zasobów, a górne dziesięć procent posiada siedemdziesiąt sześć procent zasobów. Ja w żadnym wypadku absolutnie nie należę do tych, którzy sądzą, że trzeba centralnie zarządzać gospodarką w taki sposób, by każdy miał porówno. Nie, to jest absolutnie koszmarny pomysł. On bardzo wiele razy próbowano go wcielić w życie i za każdym razem kończyło się katastrofą. No ale równie niemądre z mojej perspektywy jest centralne zarządzanie pieniędzmi tak, by dotować tych, którzy już mają się lepiej. W każdym razie poczucie mniejszego udziału w podziale dobrobytu łatwiej jest utożsamić z tym, że pojawiła się w ramach tego społeczeństwa nowa, obca grupa, którą łatwo wskazać palcem. Łatwiej jest zrobić coś takiego, niż zastanowić się nad głębszym mechanizmem właśnie redystrybucji pieniędzy w zupełnie odwrotnym kierunku niż intuicyjnie powinno to działać. To jest zresztą być może temat na odrębną analizę, być może warto to pokazać na jakichś konkretnych przykładach, ale tak czy inaczej, nawet jeżeli poczucie mniejszego optymizmu co do przyszłości gospodarczej, odzwierciedlone również w statystykach, ma inne przyczyny. I nawet jeżeli tą główną przyczyną rosnących negatywnych nastrojów względem migracji no nie są nierówności społeczne, tylko są inne przyczyny, to fakt, że na poziomie nie tylko polskim, nie tylko na poziomie europejskim, ale że generalnie na poziomie co najmniej cywilizacji Zachodu nastawienie do migrantów radykalizuje się i jest coraz bardziej negatywne, to są niezaprzeczalne fakty. To jest coś, to jest punkt wyjścia. I teraz tak, kiedy spojrzymy na postulaty polityczne pojawiające się w przestrzeni publicznej dotyczące na przykład ograniczenia osiemset plus wyłącznie do pracujących Ukraińców, to przecież tylko pozornie chodzi tutaj o racjonalizację tego programu socjalnego. Tak naprawdę chodzi o zmianę tylko albo aż symboliczną. Albo aż symboliczną. Bo przecież problemem nie są niepracujący Ukraińcy. Problemem być może są osoby, które pobierają polskie świadczenia społeczne i w ogóle nie żyją w Polsce. Tak, to może być problem i to warto uszczelnić, ale problemem nie są niepracujący Ukraińcy, bo o ile wiele państw boryka się z realnym problemem dużej puli migrantów, którzy czerpią zyski czy czerpią profity z systemu socjalnego i nie pracują, taki, jeśli chodzi o aktywność zawodową Ukraińców w Polsce, to jest ewenement na skalę światową. To znaczy wśród państw O E C D tylko Polska i Kanada mają tak wysoki współczynnik pracujących uchodźców.
Wskaźnik aktywności zawodowej wśród Ukraińców w Polsce jest bardzo wysoki, niemal osiemdziesięcioprocentowy, siedemdziesiąt osiem procent, jeśli pamiętam do, do, dokładnie. Czyli w takie branże jak budownictwo, przetwórstwo przemysłowe, transport, to są branże, które dzisiaj opierają się w dużej mierze na tańszej sile roboczej z Ukrainy, a ogólny koszt świadczeń społecznych i zdrowotnych wypłacanych na rzecz Ukraińców w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniósł trzy i trzy dziesiąte miliarda złotych, podczas gdy wpływy do budżetu uiszczane przez Ukraińców w podatkach, nie licząc podatku V A T, no to było siedemnaście i siedem dziesiątych miliarda złotych. Ale przecież tutaj nie o to chodzi. Tutaj nie chodzi o gospodarkę. Taka zmiana w tym programie, w programie osiemset plus, nie zmieni gospodarczo przyszłości Polski, ale wpłynie na symbolikę, bo pięćset czy osiemset plus to jest, to jest coś więcej niż program społeczny w polskim życiu publicznym. To jest symbol. Na wielu poziomach to stał się symbol. I to jest symboliczne rozróżnienie statusu Polaka i migranta. Kogoś stąd i kogoś, kto tutaj przyjechał. Naszego i obcego. Tutaj chodzi o oczekiwane przez Polaków rozróżnienie statusu między Polakiem a migrantem. I żeby było jasne, celem tego materiału w żadnym wypadku nie jest to, by przekonać Was, że w relacjach dwustronnych Polski z Ukrainą wszystko jest w porządku, że nie ma tu problemów historycznych, politycznych, społecznych, gospodarczych, że problemem nie są wypowiedzi ukraińskich polityków, czy ukraińskich elit, czy polskie kampanie wyborcze. To wszystko to są bardzo realne problemy. Ale co jeśli tak naprawdę na głębszym poziomie to są tylko uzewnętrznienia czegoś, no właśnie, znacznie, znacznie głębszego, znacznie ważniejszego. Czegoś, czego nie dostrzegamy na co dzień, ale co działa na poziomie znacznie szerszym niż tylko relacje dwustronne. Chodzi mi o to, że jeśli przyjmiemy moją tezę za słuszną i pogorszanie się stosunku Polaków do Ukraińców nie wynika ze stosunku do wojny, nie wynika z zmiany optyki na sprawy międzynarodowe, ale jest generalnie odzwierciedleniem bardzo szerokiego trendu zmiany ogólnie społeczeństw Zachodu w nastawienia do migrantów, co wynika w dużej mierze z narastających nierówności społecznych, to to oznacza, że możemy spodziewać się dalszego zaostrzania się tego konfliktu, zaostrzania się sporu, ponieważ nigdzie nie widać zahamowania trendu zaostrzających się nastrojów względem migracji, a nierówności stale rosną. I dopiero teraz następuje bardzo, bardzo, bardzo ważny zwrot akcji. Bo o ile na bardzo wielu poziomach sytuacja w Polsce nie różni się tak naprawdę od tego, co dzieje się w innych europejskich czy nie tylko europejskich państwach, to nasza sytuacja historyczna, nasze położenie geograficzne, nasza sytuacja geopolityczna sprawia, że tak naprawdę znajdujemy się w kompletnie innej sytuacji niż inni. Ponieważ tak się składa, że ten główny rezerwuar migrantów, który będzie przejmował tę emocję społeczną, będzie absorbował tę emocję społeczną, płynie z państwa, które znajduje się zaraz za naszą granicą, które jest w stanie wojny i od re- relacji z tymże państwem w dużej mierze zależy, czy to się komuś podoba, czy nie. Od relacji z Ukrainą w dużej mierze zależy przyszłość bezpieczeństwa, przyszłość rozwoju Polski, przyszłość generalnie statusu całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej.
To tak jak gdyby Trump szedł, w takim abstrakcyjnym zupełnie porównaniu, tak jak gdyby Trump szedł na wojnę z Meksykiem o migrantów w sytuacji, kiedy Meksyk powstrzymuje prawdziwą inwazję lądową Chińskiej Republiki Ludowej na, nacierającą w górę kontynentu. Tak? To, to, to mniej więcej taka by była absurdalna, ale, ale analogiczna sytuacja. To znaczy, jeśli zachowają się obecne trendy polityczne, a nic nie wskazuje na to, by tutaj miały nastąpić jakieś dramatyczne zmiany, to możemy spodziewać się tego, że nastroje względem migracji będą pchały polską scenę polityczną w kierunku polityki, która będzie stała w rosnącym konflikcie z interesem państwa w sferze bezpieczeństwa i nie tylko bezpieczeństwa. A Polska cierpi na chroniczny brak prawdziwego przywództwa politycznego i to nie jest fenomen tylko Polski. Zauważcie, że rola polityków coraz częściej sprowadza się wyłącznie do tego, kto szybciej odczyta jakiś sondaż społeczny, jakieś zmiany społeczne i zaadresuje swój przekaz polityczny wedle tego, czego akurat dzisiaj oczekuje społeczeństwo. I to prowadzi do takiej polityki, że tak naprawdę zauważcie, że przestaje mieć znaczenie to, co polityk mówił dwa, trzy, cztery lata temu. To jest w ogóle jakaś zamierzchła przeszłość. Jakieś poglądy polityczne wyznawane przez polityków, one przestają mieć znaczenie, bo wszystko staje się doraźne. To prowadzi do tego, że polski premier Donald Tusk w czerwcu, mówiąc to swoje expose po wyborach prezydenckich, szef lewicowo-centrowego gabinetu może wygłaszać poglądy, które, których nie powstydziłby się prawak, tak? To taki twardy prawak i to właściwie przechodzi bez echa, to nie ma żadnego znaczenia, bo taka jest po prostu potrzeba chwili. I prawdziwe przywództwo polityczne, takie, które nie tylko podąża za jakimiś wezwaniami społecznymi, które tylko odpowiada na potrzeby społeczne, ale które jest w stanie kreować potrzeby społeczne, które jest w stanie kreować hierarchię priorytetów państwa i przedstawiać je społeczeństwu w taki sposób, że społeczeństwo to akceptuje. Przywództwo, które prowadzi, a nie podąża za głosem społeczeństwa. No takie, takie przywództwo być może byłoby w stanie przenawigować przez ten bardzo trudny labirynt, tylko że takiego przywództwa u nas za bardzo nie widać. Dlatego trzeba się liczyć z, z tym, że nastroje będą się pogarszały, będą pchały polską politykę w kierunku zaostrzenia polityki względem migracji, co będą odczuwali przede wszystkim, czy również Ukraińcy, co będzie miało konsekwencje dla gospodarki Polski i dla bezpieczeństwa naszego państwa. I oczywiście być może moje spojrzenie jest błędne, ja biorę to pod uwagę, ale jestem absolutnie przekonany, że w tej rozemocjonowanej atmosferze każda próba, każda próba bardziej racjonalnego podejścia do tematu jest cenna, bo coś z tej próby można wynieść i mam nadzieję, że coś z tego materiału wynieśliście. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Oczywiście zachęcam do tego, żebyście wspierali rozwój kanału Polityka Zagraniczna za pośrednictwem portalu Patronite. Link znajdziecie w opisie filmu. Wielkie dzięki za uwagę. Do zobaczenia.